To jest druga część programu Artyści Rynków. Jacek Brzeski, Polsat News, I Love Trading. W drugiej części, tak jak w pierwszej, Maciej Leściorz, Łukasz Wardyn, CMC Markets. Jakie spółki tracą, a jakie będą tracić w związku z inwazją koronawirusa?
Patrząc na zachowanie globalnych indeksów, ta lista jest bardzo długa spółek, które tracą i które mogą tracić. No ale na pewno najbardziej narażone są te spółki, które mają silne powiązania handlowe z Chinami. A takich spółek też jest dużo, bo same Chiny są taką globalną fabryką i bardzo dużo komponentów pochodzi właśnie stamtąd, czyli nawet jeżeli problem dotyczyłby samych Chin, a dopiero teraz zaczęła się eskalacja na inne kontynenty, no to już nawet w samych Chinach, jeżeli jest zablokowana logistyka i transport tych półproduktów stamtąd, no to wstrzymuje to działalność wielu, wielu firm. Zresztą już spółki motoryzacyjne takie jak Hyundai, Toyota, dzisiaj Tesla poinformowała o tym, że są problemy, faktycznie ten łańcuch dostaw został przerwany, no i to może powstrzymać produkcję i będzie wpływało negatywnie na produkcję w najbliższym czasie. Także to są te spółki. Branża turystyczna bardzo mocno ucierpiała, no i nie wydaje się, żeby to się mogło w najbliższym czasie zmienić, tym bardziej, że już nie mówimy o samych krajach azjatyckich. W tym momencie coraz będzie więcej obaw co do podróżowania po samej Europie, więc w tych wszystkich krajach, zarówno w Europie, w Stanach, w Azji, operatorzy turystyczni mogą mieć problemy. Takie same problemy, jak już w tym momencie mają operatorzy linii lotniczych i linie lotnicze. Szacuje się, że spadek pasażerów rok do roku może przekroczyć 13%, a straty no, mogą sięgnąć tutaj ponad 20 miliardów dolarów. Także no, to są poważne wartości. Więc no, mamy szereg tych branż, które faktycznie mogą cierpieć. Jeszcze tak trzymając się transportu i logistyki, operator tego pierwszego statku, takiego głośnego, na którym pasażerowie zostali uwięzieni, Diamond Princess, poinformował, że też być może do końca kwietnia będzie zmuszony do wstrzymania wszystkich rejsów azjatyckich. Także to są gigantyczne straty. No i to na pewno uderzy. Zresztą operatorzy żeglugi morskiej też mocno w ostatnim czasie ucierpieli. To są spółki, które sporo tracą.
Jakie branże mogą zyskać? W zasadzie to już znamy odpowiedź na to pytanie, bo jak się spojrzy na listę spółek, które się czerwienią na rynkach światowych i króciutką listę tych, które się zielenią, to w tych zieleniących się są spółki farmaceutyczne. Takie, które są podejrzewane o to, że znajdą remedium na wirusa.
Ale jeżeli chodzi o te spółki farmaceutyczne, no to jest wielka loteria, bo przecież tylko część z nich będzie wygranymi, więc o tym trzeba pamiętać.
Wygranymi będą na pewno, i takich spółek jest niewiele, będą spółki, które działają w pewnej niszy i są bardzo wyspecjalizowane i nie mają zdywersyfikowanej swojej działalności. Czyli na przykład spółki, które zajmują się sprzętem do przeprowadzania telekonferencji, pracy zdalnej dla pracowników. Ale dlaczego to muszą być spółki względnie niewielkie i nie o zdywersyfikowanej działalności? Bo wiele gigantów IT tym się zajmuje, ale oprócz tego mają też jeszcze inną działalność, która będzie dotknięta. Więc to trzeba szukać takich spółek, które mają właśnie, działają w dobrej niszy i nic innego oprócz tego nie robią. I myślę, że ciekawą spółką pod tym względem, nie małą, jest Netflix, bo zajmuje się właśnie pewnym wycinkiem w tej działalności, nazwijmy to rozrywkowej, ale właśnie działa w takim segmencie, w takiej niszy, która nie będzie dotknięta, wręcz może korzystać na tej sytuacji, a jego już bezpośredni konkurent Disney robi to samo w małej części. Oprócz tego ma parki rozrywki i tak dalej, i tak dalej. I on będzie w tarapatach, więc no, takich spółek trzeba szukać, jest bardzo trudno o takie spółki. No, jeszcze spółki działające w internecie, takie jak na przykład Amazon, relatywnie na tle detalistów mogą mieć się bardzo dobrze, ponieważ no, ich działalność, jeżeli szybko nie będzie recesji na rynkach, no to ze strony popyt będzie na rynkach i oni będą tymi, którzy będą dalej sprzedawali. Ich działalność nie jest uzależniona od tego, czy ktoś przyjdzie do sklepu, czy nie.
A jakie waluty mają sprzymierzeńca w koronawirusie? No na pewno złoty na tym wirusie nie zyskuje.
No, złoty nie zyskuje, no i raczej od tego typu walut inwestorzy uciekają, a uciekają do tych tak zwanych bezpiecznych przystani. Na pewno tego poszukują, a wśród nich no na pewno mamy jena, mamy franka, mamy dolara tak historycznie, ale jeżeli chodzi o Japonię, to Japonia ma gigantyczne w tym problemy gospodarcze, praktycznie już można mówić tutaj o recesji, także pod tym względem to nie sprzyja. Jen się bardzo mocno osłabił, także może jest to moment do kupowania, no ale jest pewne ryzyko właśnie związane z samą gospodarką, w którą zresztą też koronawirus będzie bardzo mocno uderzał. No jednak Japonia też jest krajem, która stoi eksportem, więc tutaj jest pewnego rodzaju ryzyko. No dolar. O dolarze już też dzisiaj mówiliśmy, jak tutaj się może kształtować polityka Fedu, że tutaj jest ryzyko osłabiania się dolara raczej ze względu na samą politykę Fedu i potencjalne obniżki stóp procentowych, więc może raczej złagodzić ten czynnik dolara jako bezpiecznej przystani, ten fakt spadków, a nie spowodować wzrosty w jakimś dłuższym zakresie. Także zwycięzcą wydaje się tutaj ta trzecia ze wspomnianych walut, czyli frank. I wydaje się, że w tym momencie właśnie najwięcej kapitału będzie uciekało do franka szwajcarskiego. Sama gospodarka w porównaniu do japońskiej, do amerykańskiej jest mniej zagrożona skutkami koronawirusa, nastawiona na usługi, więc tutaj jest potencjał na pewno wzrostowy.
Kilka słów o walutach, które na pewno bezpiecznymi przystaniami w tym momencie nie są.
Myślę, że z uwagi na te straty, które są na rynku ropy naftowej, a tam złamaliśmy $50 na ropie WTI, więc te spadki mogą jeszcze potrwać, no to problemy budżetowe będzie miało wiele krajów Bliskiego Wschodu i Rosja, więc tych walut, te waluty mogą być w kłopocie. A później to będą właśnie te waluty, gdzie inwestorzy boją się ryzyka, ucinają pozycje, czyli pewnie krajów rozwijających się głównie, tam gdzie jest szybka ucieczka od ryzyka.
To teraz taniejące surowce. No już o ropie naftowej to żeśmy chyba dwa razy wspomnieli, ale tylko ropa?
Ropa, generalnie surowce przemysłowe, czyli te, które są wykorzystywane w przemyśle, który na pewno na tym ucierpi, więc może tutaj nie ma się co skupiać, można tutaj wymienić miedź, można wymienić właśnie ropę naftową, inne metale również, ale zazwyczaj do tego worka taki bezpiecznej przystani się też wkłada wszystkie metale szlachetne, a przykładowo pallad, który w ostatnim czasie bardzo mocno zyskiwał, też może na skutek koronawirusa stracić, bo pallad jest mocno wykorzystywany w przemyśle, pomimo że jest metalem szlachetnym, no to jest w produkcji katalizatorów wykorzystywane, no i też te problemy branży motoryzacyjnej mogą powstrzymać, zatrzymać te spadki, podobnie jak samo srebro, które z kolei jest w elektronice w dużej mierze wykorzystywane. Także pomimo, że są metale szlachetne, to też w to może uderzać, dlatego takie ślepe kierowanie się tylko łatką, która jest przypięta do tych metali, na pewno nie jest dobrym rozwiązaniem.
Czyli tak, pallad zagrożony, srebro zagrożone, no ale złoto chyba się trzyma mocno.
Tu trochę widzę taką analogię właśnie z tym, jakie spółki mogą mieć się nieźle, czyli o spółkach mówiłem, że to będą te, które mają jakąś ukierunkowaną działalność i nie są zagrożone, nie mają zdywersyfikowanej działalności. I właśnie jak spojrzymy na metale szlachetne, to podobnie jest ze złotem. Tu nie ma takiego szerokiego zastosowania właśnie jak w przypadku srebra czy palladu, gdzie właśnie w różnych gałęziach przemysłu jest wykorzystywany. Więc na pewno złoto. No wiele więcej, mówiąc szczerze, kandydatów nie widzę. Złoto o tyle jeszcze ma dobrą sytuację, że Rynek inwestycji w nowe projekty wydobywcze, z tym i to zarówno małe, takie wręcz butikowe, średnie, duże, no nie było inwestycji na rynku złota w nowe kopalnie przez dłuższy czas, albo te inwestycje były po prostu relatywnie małe. Więc zanim inwestorzy się obudzą, zanim skierują swoje właśnie fundusze w nowe projekty wydobywcze, no to trochę potrwa, więc ta podaż będzie na podobnym poziomie. Ale jeszcze jedna kwestia, nie patrzyłbym jedynie, nie analizowałbym złota pod kątem tak właśnie ślepo bezpiecznej przystani. Lepiej pod kątem właśnie potencjalnych obniżek stóp procentowych i że gdzieś inwestorzy będą musieli lokować środki i złoto tutaj na pewno jest na dobrej pozycji. A do tego wszystkiego jest już od wielu miesięcy w bardzo mocnym trendzie wzrostowym.
Koronawirus został omówiony na wszystkie możliwe sposoby przez Macieja Leściorza, Łukasza Wardyna, CMC Markets.
Dziękuję.
Następni Artyści Rynków w czwartek, 5 marca. Jacek Brzeski, Polsat News, I Love Trading. Do zobaczenia.